Nagrody i stypendia wręczone. Szkoła odporna na kryzys. Podróżnicze opowieści w Kostrzyniance. W malowniczym terenie. Blisko dwustu najzdolniejszych uczniów ze szkół ponadpodstawowych prowadzonych przez powiat poznański otrzymało stypendia przyznawane przez Radę Powiatu w Poznaniu oraz nagrody starosty poznańskiego. Wręczono je podczas sesji Rady Powiatu, która odbyła się na terenie Międzynarodowych Targów Poznańskich.
Będą dzisiaj nagradzani nauczyciele nagrodą starosty i dyrektorzy naszych placówek. Ja sobie policzyłem, że statystycznie około pięć procent uczniów tych szkół, gdzie nauka kończy się maturą, otrzymuje stypendia. Dla stypendiów jedynym kryterium jest średnia ocena pięć i więcej. Nie ma komisji kwalifikacyjnej, tak jak to kiedyś bywało. Stypendium wynosi trzysta złotych miesięcznie, natomiast nagrody są bardzo zróżnicowane w zależności od osiągniętych sukcesów.
Najwyższą średnią ocen w szkołach prowadzonych przez powiat poznański pięć osiemdziesiąt trzy mogą pochwalić się Zofia Subocz oraz Kinga Karnabol z zespołu szkół w Rokietnicy. Obie zapewniają, że nad książkami nie spędzają aż tak dużo czasu.
To też zależy od przedmiotu, jak mamy takie, które lubimy, jak ja na przykład za biologią przepadam, no to już nie potrzebujemy tyle czasu. Ja chodzę na architekturę krajobrazu, a Zosia do liceum.
Obie uczennice znajdują też czas na swoje hobby.
Ja na przykład bardzo lubię wędkarstwo albo czytać książki.
Ja tak samo czytanie książek, chodzę na treningi dwa razy w tygodniu, kickboxing.
Powiat poznański na wszystkie wyróżnienia dla uczniów, nauczycieli i dyrektorów szkół przeznaczył łącznie siedemset czterdzieści tysięcy złotych. W Poznańskim Centrum Kultury Zamek odbyła się konferencja pod nazwą Szkoła odporna na kryzys – Resilience edukacyjna jako fundament zdrowia psychicznego uczniów i nauczycieli. Program jest finansowany z budżetu powiatu poznańskiego.
Projekt Porozmawiajmy wynika z zadań realizowanych w zakresie zdrowia publicznego przez powiat poznański. A jest tak ważny, bo przede wszystkim dotyczy młodych ludzi, problemów z zakresu zdrowia psychicznego, z którymi mamy do czynienia szczególnie po okresie pandemii. Są tutaj przedstawiciele szkół, ale i przedstawiciele rodzinnych domów dziecka i rodzin zastępczych, także szerokie środowisko.
Konferencję rozpoczęła projekcja filmu dokumentalnego Resilience – The Biology of Stress and the Science of Hope w reżyserii Jamesa Redforda.
Jestem pod wrażeniem koncepcji całej konferencji, która już w samym tytule stawia e, dwa podmioty, nauczycieli i dzieci, wydobywając pewną praktykę zagrożeń, kryzysów i też budowania odporności, e, czyli rezyliencji edukacyjnej. Co jeszcze w tytule naszej konferencji występuje szkoła jako ekosystem, więc mamy bogate e, przed sobą doświadczenia.
To jest bardzo ważne, żeby w systemie szkolnym budować tą resilience, żeby można było Wspierać uczniów w codziennym funkcjonowaniu. Nie tylko poprzez ciepłe słowa otuchy, ale też przez pokazywanie im strategii radzenia sobie z problemami, pokazanie im, jak można spojrzeć na trudną sytuację z innej strony i jak zarządzać swoimi emocjami.
Realizatorem projektu była Fundacja Ciszum. W poniedziałek, dziesiątego listopada, Starostwo Powiatowe w Poznaniu będzie nieczynne w związku z przypadającym wcześniej w sobotę Dniem Wszystkich Świętych. jedenastego listopada obchodzić będziemy Narodowe Święto Niepodległości. Z tej okazji w gminach powiatu poznańskiego odbędą się biegi, przedstawienia, koncerty. Zaplanowano także oficjalne uroczystości. Co, gdzie i kiedy się odbędzie, o tym informujemy na stronie powiat poznań kropka p l. Zachęcamy również do obserwowania urzędowych stron gmin. Festiwal Podróżników StoDroga przyciągnął do Kostrzyna wielu miłośników opowieści z różnych zakątków świata.
To już ósmy festiwal, ósmy, ale po raz pierwszy w Kostrzynie. Tą świetną tradycję festiwalów podróżniczych w Krotoszynie zainicjował Tomasz Szwarc ze Stowarzyszenia Twórcze Horyzonty i po naszych namowach, negocjacjach, rozmowach kilkukrotnych udało się Tomasza z tym festiwalem sprowadzić również do naszego miasta, do Kostrzyna.
W sali Kostrzynianki swoimi wrażeniami z podróży podzielili się Ewa Wilczyńska-Saj, zafascynowana Wyspą Wielkanocną i kulturą Rapa Nui, Łukasz Supergan, który przeszedł Grenlandię, oraz Anna Szamreta, która podzieliła się historią swojej wędrówki z Polski do Norwegii w towarzystwie konia i psa. Gwiazdą wieczoru był Krzysztof Wielicki. W gminie Dopiewo odbyła się dziewiąta edycja zawodów Cross Duathlon Żarnowiec, łączących bieganie z jazdą na rowerze. Uczestnikom przyszło rywalizować w malowniczym, choć nietypowym terenie.
Trasa jest wyjątkowa, jeśli chodzi o nizinną Wielkopolskę. Mówimy tutaj o sumie przewyższeń około stu osiemdziesięciu metrów, więc komuś, komu się wydaje, że będzie to płaski bieg, tak nie będzie. Tam jest naprawdę gdzie się zmęczyć. Są ostre podbiegi, strome zbiegi, więc morena polodowcowa, która tu powstała wiele milionów lat temu, zagwarantowała nam fantastyczną trasę.
W tegorocznym Cross Duathlon Żarnowiec wystartowali zawodnicy z całej Polski.
Ponad dwustu zawodników, w tym około czterdziestu sztafet, czyli niektórzy startują w biegu, a niektórzy zawodnicy jadą rowerem.
Najlepszym wśród mężczyzn okazał się Adrian Drab z Kalisza. Wśród kobiet bezkonkurencyjna była niepokonana w Żarnowcu od pięciu lat Agnieszka Napierała z Rokietnicy.
siódmego listopada o godzinie osiemnastej trzydzieści w Dworze w Skrzynkach odbędzie się koncert zespołu Moka.
Usłyszymy najpiękniejsze włoskie piosenki, Parole, Parole i wiele innych. Koncert powtarzamy na Państwa życzenie. On odbył się już wiosną, wyprzedał się, w zasadzie dwa koncerty się wyprzedały w ciągu paru dni. W związku z tym powtarzamy i zapraszamy.
Do Skrzynek zawita również Festiwal Paderewskiego organizowany przez Teatr Muzyczny.
Wystąpi zespół Meninas Duo w koncercie Czary, czyli będzie Ewelina Koniec, mezzosopranistka, i Bianka Szalaty, która zagra na gitarze. Wstęp wolny, obowiązuje rezerwacja miejsc. Zapraszamy.
Koncert zaplanowano na dziewiątego listopada o godzinie trzynastej.